Witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem będziemy sadzić ziarna tych wszystkich drzewek i krzewów, o których mówiłem. Posadzimy je w doniczki i może coś z tego wyrośnie. Mam taką wielką nadzieję, bo te wszystkie owoce, które tam generalnie chcę posadzić, no to znam doskonale i one są świetne. Jakościowo są naprawdę super i bardzo mi smakowały i są to gatunki, które gdzieś tam, większość to dziko rosła po prostu najzwyczajniej w świecie. I to właśnie o nie chcę walczyć, dlatego to robię. Szanse są małe, no ale zobaczymy. Nadzieja jest matką głupich, a ja jestem najgłupszy. <laughs> Także zaczynamy ten odcinek. Mam przygotowane takie rozsadniki, powiedzmy. Nie mam tacek. Muszę jeszcze pojechać po tacki. Niestety mózgu trzeba używać czasem. No ale niestety. Ja zakupiłem, myślałem Bóg wie co, więc pierwsze co weźmiemy się za właśnie zasypanie tego. Robię to w tym miejscu, bo jak ziemi troszkę wysypię, to nie martwię się tym, bo tutaj się przyda na tym prostokącie, co jest nieużywane. Ziemia, jak widzicie, do rozsady jest to podłoże do wysiewu i pikowania. Więc tak, bierzemy się na początek za antonówkę. Mam ją tutaj tak zamkniętą w papierze, tak jak wspominałem. Tu mamy 6 ziarenek, także posadzimy te ziarenka. Muszę potem jeszcze przygotować takie patyczki. No ale okej. Dobra, tutaj mamy mirabelkę. Teraz tak, trudniejszą mam pigwę. Pigwa to pójdzie w jedno całkowicie. <clears throat> Tu mam gruszkę, starą odmianę taką, naprawdę. To drzewo to tam jeszcze powojenne takie, krótko powojenne, można tak powiedzieć. I było przepiękne i zawsze miało przepyszne owoce. Więc no postaram się odtworzyć, żeby były. Może za 10 lat będę pożytkował. Jeśli dożyję. <laughs>
Between us,
Tu spróbujemy jeszcze to jabłko. To jest ta odmiana, co wam wspominałem na jednym z filmów. Nie mam bladego pojęcia, co to za jabłko. Natomiast jest przepyszne. No to jest... Stąd wpadł mój wybór, nie? Na to jabłko.
Limits, you can break me down, but I'll stay till the finish.
Renkloda. Teraz renkloda.
Minutes for quite some time now, just to see you again.
Śliwka. Śliwka była dzika. Są fajne drzewka takie w okolicach właśnie Fordonu. No i ja sobie je ziarna zostawiłem. Została mi brzoskwinia. Brzoskwinia też wyrosła z ziarna. I została mi pigwa. Teraz to podlejemy. Teraz to dobrze podleję. No i co? I zostawimy. Podleję jeszcze grządki. Dzisiaj ma dużo wiać. To pewnie wysuszy trochę. Więc idę jeszcze jedną. Za dużo tej wody nie dam na grządki. Ale coś trzeba dać. Ogólnie zapomniałem folii. Chciałem folię na to dać, żeby to tak zamknąć. Ale kupię tacki, wtedy to jeszcze ofoliuję. Będzie ok. Myślę, że git. No zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie. Nie będę się jakoś specjalnie podniecał tym. Eksperymentujemy. Planuję udać się do lasu, więc może zaraz pojadę do lasu. A póki co, no tyle na dzisiaj. Zobaczymy, co z tych drzewek wyrośnie. Będę wam regularnie opowiadał, czy coś tam zielonego. Pigwa dobrze wygląda, więc myślę, że pigwy będę miał dużo. Więc okej, ja jestem za, niech ta pigwa rośnie. Zrobię sobie po prostu z niej taki mały żywopłot i będę miał full pigwy na różnego rodzaju nalewki, syropy, może jakieś winka, może jakiś bimberek pigwowy. Zobaczymy, coś tam się porobi na pewno. Trzymajcie się, pamiętajcie zostawić po sobie ślad i na razie.